Dzisiejszych czasów jest, że dzieci są o słabszym potencjale, nazwijmy w tym parametrze, a trenują mocniej. Kolejny zgrzyt, kolejne zastanowienie, dlaczego tak się dzieje. Zostawiam. I to jest dość istotne, nie pamiętam, jaki był wątek. Aha, wątkiem było to. 4 godziny zapotrzebowania na ruch dziennie. Już to widać u trzylatków, gdzie matka, babcia nie dogoni już swojego dzieciaka. Potrzeba ruchu jest niesamowita i każde zahamowanie to jest zahamowanie jego brania odpowiedzialności, podejmowania ryzyka, a w konsekwencji, jeżeli się tego nie wykształci, to dziecko później jako osoba dorosła jest tchórzem. Nie potrafi samostanowić o sobie i tak dalej, i tak dalej. Są okresy sensytywne, osobny wykład, okresy krytyczne, kiedy trzeba napełniać jakąś cechą dzieciaka, a cecha to jest język ćwiczeń, pozwolenie mu na działanie. No to idziemy dalej. Ktoś mówił postęp. Dziecko motywuje postęp. Ale do czego?
Też mi się wydaje, że tutaj można by było podpiąć to, że dzieci też chcą w jakiś sposób, mają jakichś idoli, widzą, w jaki sposób oni żyją i jak to wygląda w ich przypadku, gdzie są pieniądze, samochody i to wszystko.
Świetne.
I dużo dzieci będzie dążyć do tego, bo chce być jak swój idol i niekoniecznie pod względem sportowym.
Świetne i przerażające. Świadomość. Dzieci, to pierwszy raz to mówię, dzieci są tu i teraz. Działania dziecka są w przepływie emocjonalnym, zawieszone tu i teraz, bez myślenia w przeszłość i bez myślenia w przyszłość. Dlatego są kreatywni. My nie potrafimy, my jak podchodzimy do przedmiotu, mam mazaka. Kreacja mazaka jest taka, że to jestem na bezludnej wyspie, mam mazaka, do czego mi służy mazak?
Podpisałem.
Kuźwa, no tylko, ale na bezludnej wyspie to po co? No może dziurę bym jeszcze jakąś wykopał albo upolował rybę. Kolejny schemat myślowy? Ciężko. Dla dziecka mazak to będzie armata, helikopter, śmigło, wszystko będzie. To jest ta kreacja. My jesteśmy niekreatywni, bo jesteśmy zawieszeni swoim schematem myślowym albo co będzie, znaczy co będzie w przyszłość, albo nie, nie, tak to działa. Jak ja mam polecieć w kosmos, jeżeli nikt nie lata i ja myślę cały czas tym starym paliwem, tym wycofaniem, tą przeszłością. No nie pójdę do przodu. Więc ci idole to jest celowe włożenie, dzisiaj rekord świata padł, 200 milionów koszulek, czy 200 milionów, jak to?
Euro.
200 milionów koszulek zarobionych na Ronaldo. Nowy rekord. Czyli co się zrobiło? Wpadł Biznes przez rodzica wpadł do tego idola. Czyli dzieciak już nie myśli sobą tu i teraz, nie odkrywa swoich potencjałów, bo on się będzie zawsze porównywał i zawsze będzie gorszy od Donalda. A w konsekwencji, że się będzie uczył porównywać, taką kompetencję nabierze, to będzie później porównywał wszystko inne. Sąsiad ma lepszy samochód, sąsiad ma więcej pieniędzy, sąsiad ma ładniejszą żonę, sąsiad ma brzydszą żonę. Cały czas będzie porównywanie, czyli dalej będziesz struty, wypity, napity tą trucizną i będziesz się męczył. Nieustannie w kółko porównania staną się twoją jedyną ważnością. Więc jeszcze nie to. Ktoś powiedział postęp, a ja pytam postęp w czym?
W rozwoju swoim.
Świetnie. Żeby osiągać swój rozwój, trzeba mieć do tego narzędzia. I tu gdzieś w marcu dostałem z Polskiego Związku Piłki Siatkowej program Młodych Talentów Włoskiej Federacji, którego mi cały czas brakowało. Idealne zestawienie trenera sektora młodzieżowego i trenera sektora młodzieżowego, zawodowego i młodzieżowego. W najważniejszych, krótkich zdaniach było napisane, Justyna, przeczytaj pierwsze zdanie.
Młody sportowiec uczy się, aby mieć odpowiednie umiejętności do rozwiązania problemu, podczas gdy
Dobra. Młody sportowiec uczy się, żeby mieć odpowiednie umiejętności do rozwiązania problemu, już jest drugim wątkiem. Jedynym wspólnym językiem moim i zawodnika jest technika i jest umiejętność. Tam nie będzie kolizji. Ile razy ja próbowałem powiedzieć coś dzieciakowi przez swoje doświadczenia, przez swoje poglądy, przez swoje wszystko, on nie rozumie. Więc oparcie się w detalu technicznym, czy nawet w większym układzie umiejętności, dzieci prościej. Dzieci chcą się uczyć. Satysfakcją dzieci jest to, że coś ma więcej. Jaka jest nasza satysfakcja? Kasa. Mam 1000, mam 2, mam 10, mam 100. To jest nasza motywacja. Czy dzieciak odróżni mój chrześniak 8-letni, on dalej nie wie, trzymając papierek, ile za to można kupić i tak dalej, bo nie ma schematu myślowego, że za to coś kupi. Ale wie, że ma. I on chce zdobywać umiejętności. Nie ma nic lepszego, jak pozwolić dzieciom sobie pomagać. To jest jeden wątek. Przeczytaj drugie. Dorosły.
Podczas gdy dorosły sportowiec uczy się poprzez racjonalny i użyteczny mechanizm, który musi być natychmiast skuteczny.
Brawo, dorośli. Mamy dziecko w wieku 7-9 lat. I my mu dajemy kozioł pod nogą. I od razu egoizm, od razu brak empatii, możliwości podania, to już pomijam. My oczekujemy natychmiastowej skuteczności w rozwiązywaniu problemu i ma być efekt jeszcze. Czyli ja chcę efektu, kiedy dziecko nie wie, czym jest efekt. To jest niemożliwe. To tak jakbym chciał... No to totalny absurd, no. Drugie.
Młodego sportowca motywuje świadomość nabycia określonych umiejętności.
Młodego sportowca motywuje świadomość określonych umiejętności. Dla młodego sportowca nie jest ważny rzut do kosza. Nie jest, bo to jest w ogóle neuromotorycznie. To jest poza jego uważnością. On tam nie sięgnie, bo on jest rozwinięty tu dopiero. Dla młodego sportowca jest ważne to. Bo z dobrego nawyku on robi się samochwałą. Pamiętacie w naszych domach zdanie samochwała w kącie stała? Socjalistyczne, kolejna pedagogika wstydu, kolejna... Nie możesz być lepszy, co ty? Mój brat, mądry chłopak, także nie... Samochwała w kącie stała, wszystkie wujki to niszczyły. Tak w naszych domach było. A dzieciak ma się sam chwalić. Pokażę dlaczego.